Sławek przyleciał, znawca srebra, no bo dzisiaj tylko jeden jest znawca. A patrzcie, co wyskakuje mi teraz.
Rany boskie, co się tu dzieje.
Dzień dobry wszystkim. Zaczynamy na nowej miejscówce. Zobaczymy, czy coś wyjdzie z nowej miejscówki. Ostatnio było bardzo fajnie. Ekipa z Ryf już łazi.
Jasne, że tak.
Sławek i Żenia. <laughs> O, Żenia się chowa za łopatą.
Pozdrawiamy.
<laughs> Pozdrowionka dla wykop vlogowiczów od rodzinków w terenie. Ja też się już biorę, zostawiam wykrywacz i lecę. Fajny lasek. Zobaczymy, czy coś nam przyniesie ciekawego dzisiaj. Także lecim do pierwszego. No i tak można zaczynać. Pierwsze trzy minutki kopania. Drugi sygnał, bo pierwszy oczywiście standardowo musiał być Polmos, a pierwszy, a drugim sygnałem jest piękna monetka. Piękna monetka, raczej P R L już. Splugawiony. Zaraz go sprawdzimy. Czymże jesteś, dziadu? O proszę, jaki piękny Mickiewicz. Piękny Mickiewicz, dyszka P R L. <laughs> No dobry początek. Ja lubię tak zaczynać. Może być nawet od P R L-u. Byleby się rozkręcało później, wiadomo. Ludzie, system rozwalony. Ten pan właśnie rozwalił system. Młody, pokaż tak z daleka na ręce. Ja nie chcę pokazywać. Jak ktoś chce, to niech wejdzie sobie na kanał Rodzinka w terenie. Jeśli widzieliście kiedyś tak dupne monety, to pozdrowionka.
Wow.
<laughs> Bo ja jeszcze nie widziałem, no. Nie pokazuję, co to są za monety. Chcecie, to wbijać do Rodzinki w terenie, ale ja takiej znajdy w życiu nie miałem, nie?
Ja zapraszam.
<laughs> No, Sławcia będzie dzisiaj ciężko przebić. Dziada jednego. <laughs> Zebrał wszystko, co możliwe dzisiaj. Ale ja mam monetkę, no cóż tam. Nie ma co się zamartwiać. Przyjdą czasy, że ja znajdę takie rzeczy jak on. Ja jeszcze raz zapraszam was do Sławcia na kanał, bo naprawdę... Co my tu mamy? Najpierw sprawdźmy, co my tu mamy, a później zaproszę do Sławka i podkręcę atmosferę.
Nie wiem, co to jest. A dwa halerzyki. Czyli standardzik u nas. Sławek też znalazł Austrię, co prawda, ale taką, której naprawdę ja jeszcze na internetach nie widziałem, nie? To jego znalezisko dzisiejsze to jest... No będzie miał chłop ciężko przebić to. <laughs> Także ja was jeszcze raz zapraszam do Sławka na rodzinkę w terenie, na kanał, a ja tymczasem łapię dwa halerzyki Austro-Węgry. No i cicho, Sławek przyleciał, znawca srebra, no bo dzisiaj tylko jeden jest znawca. A patrzcie, co wyskakuje mi teraz.
Rany boskie, co się tu dzieje.
Patrz, to samo? Nie, nie, no mniejsze. <laughs> Ale też dwadzieścia.
Dwudziesteczka.
O, co za miejsce, pokaż.
Panie.
<laughs>
Tu więcej srebra niż zwykłych monet.
No, dokładnie, nie? Ja znalazłem halerzyka, P R L-ka i srebro. No a Sławek to musicie sobie wejść do niego, to żeby uwierzyć w to.
Ale szały, co się tu dzieje?
Tysiąc, to ten sam okres. Ten sam okres to ty.
No.
Nominał, co prawda, mniejszy, ale
Ludziska.
ja pierdzielę, no coś.
Zapraszamy w góry.
<laughs> Zapraszamy w góry, dokładnie.
Zapraszamy w góry.
Tak, Żenia?
Да.
Da, a jak inaczej.
Da.
Piękna sprawa. No to mam, Jezus Maria. <laughs>
Można? Jezus, nie jedziemy dzisiaj stąd.
Nie jedziemy dzisiaj stąd. dwadzieścia bodajże krajcarów. tysiąc osiemset dziewiąty rok. Co tu jest popisane? No, pewnie też Franciszek pierwszy, bo już poznaję. Już się twarzy nauczyłem dzisiaj na tych monetach. Sławek, Sławek nam zrobił taką szybką naukę twarzy. <laughs> Także stawiam, że jest to Franciszek pierwszy. Zajebista sprawa. Super monetka. A, pięknie, dobra. <laughs> Chodzimy dalej. No i tam jest znawca od sreber, dlatego go wołałem. A tu jest znawca od innych rzeczy.
А мы нашли гильза.
Co to jest?
Гильза.
Gilza, tak? Z czego gilza? Pokaż tu. Z Mausera.
А.
Mauser gilza, tak?
Может быть.
<laughs> Może by. Dobra, to bierz gilzu i leć do Sławka kopać srebra.
Я могу ее забрать?
Pewno. <laughs> No i było gilzu, było srebro. No teraz chyba czas na sprawdzone nasze piękne P R L. Złotawe, tak? <laughs> Tak czy nie? Chyba tak. No, dwadzieścia groszy zjedzone mocno. Także lecimy dalej. Niestety ustały znajdy ładne. Tak u mnie, jak i u Sławka. I zaczyna się nasz poczciwy P R L-ik. dziesięć groszy, znowu dwadzieścia groszy.
P R L. No ale nic, dzień fajny i miejsce zajebiste, bo naprawdę szukaliśmy długo miejsca, w którym coś więcej będzie niż tylko P R L. I w końcu się <laughs> znalazło. No mam nadzieję, że jeszcze ta passa potrwa chwilę. Proszę bardzo. Widzę, że <laughs> ze srebrnego wypadu zrobił się wypad łuskowy. No ale też fajnie, że nie śmieci. Naprawdę mało śmieci tu jest. A jak już coś wychodzi, to łuski albo monety. Także nie ma źle. Oj, po chwili przerwy od łusek. Nie do ciebie mówię, tylko do telefonu. Panie. <laughs> Ja już ci dzisiaj za dużo chwaliłem. Teraz trochę... Teraz trochę siebie muszę pochwalić, że monetkę w końcu wyszarpałem. <laughs> Jest monetka. Jakieś maleństwo. I znowu Austria. Austro-Węgry, tym razem chyba jedynka. Tak jest. Jeden halerzyk austro-węgierski. No, także fajnie. Czekamy, o, nawet datę widać, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty rok. W ładnym stanie całkiem. I po krótkiej przerwie na kanapeczkę i na piwko. Pierwszy sygnał. Monetka. Niestety to raczej nie będzie nic specjalnie fajnego. Z tego co widzę. A nie widzę nic na tym póki co. <laughs> Nie wiem, co to jest. Jakieś dziadostwo. Tak dziwnie zgnite. Oj, tutaj nie pomaga to światło błyskające. No nic, przeczyszczę to trochę, zobaczymy, może coś z tego wyjdzie jeszcze. Nie wiem, czy widać, pewnie nie widać. O, tak chwilę światła, ale jest to dziesięć feningów adolfowych. Tutaj gdzieś jest swastyczka. Tutaj gdzieś jest dyszka, ale w stanie agonii totalnej. I po sąsiedzku z dyszką adolfową leżała jeszcze jakaś moneta. Teraz to już na bank P R L. Dawajcie go. I co? Czymże jesteś? Zaś zajebiście widoczny. <laughs> Widzę, to tylko te srebra próbę czasu. A, jeden złoty, ale czterdziesty dziewiąty, bo nie aluminiowe. Także złotóweczka z czterdziestego dziewiątego. No śliczny stan, piękny. O, i zaś nie sreberko. <laughs> Zaś zieleniec jakiś. Widać już z daleka, że to chyba będzie, oczywiście, że tak. Bielska boratyneczka, dwa halerzątka. Dokładnie. W ładnym stanie nawet.
Niestety człowiek napalony po wcześniejszych znajdach i już tak wszystko nie cieszy. <laughs> Ale lepsze to niż polmosy, których jest tutaj od groma, naprawdę. Tych polmosów to dzisiaj zatrzęsienie. Ale jest też dwójeczka, tysiąc dziewięćset trzeci rok. Dwa halerzyki Austro-Węgry. I kolejna piękna łuseczka mauzerowska. Niezbita niestety, także poleci z powrotem do ziemi, ale taka ciekawostka, że to chyba jest łuska, znaczy nabój ćwiczebny, tak mi się wydaje, bo tu jest to drewniane coś oś w środku i z tego co pamiętam ćwiczebne właśnie miały takie drewniane wypełnienie. Ale mogę się mylić. No wygląda to tak dziwne. <laughs> I cóż to takiego? Ktosik, Kajsik klucze pogubił z piękną, z pięknym bryloczkiem zrobionym z jakiegoś <laughs> materiału Topex. <laughs> Coś klucze od chałupy zaprzepaścił. No trudno, trzeba wyrobić nowe. <laughs> Uff, no i powoli opuszczamy ten piękny las. Las pełen skarbów, w wykonaniu Sławka głównie, ale, <laughs> ale w moim też troszeczkę. I na koniec jeszcze, tylko teraz, gdzie to było? A jest. Na koniec jeszcze wpada jakiś P R L już, plugawy, pięć groszy, nic specjalnego. Teraz już prosta do auta i zobaczymy, może jeszcze coś po drodze wpadnie. Tia, i teraz co drugi sygnał, jak już trzeba wracać do auta, to będzie P R L-ik wpadał, tak? Sygnały takie jak dzwon, dwadzieścia groszy. Daty nie chce mi się odczytywać. <laughs> Zawsze tak jest, że chcesz wracać, a nie jest daleko i zaczyna się sygnał za sygnałem, taki ładny. No i cóż, moi mili, czas podsumować dzisiejszy wypad. Bardzo fajny wypad, bardzo fajna nowa miejscowa, no zszokowała nas dzisiejszymi swoimi <laughs> swoją płodnością ta ziemia. No przede wszystkim zszokowało mnie to, co znalazł Sławek, bo no tego na internetach jeszcze nie widziałem, także ja jeszcze raz bardzo gorąco zapraszam na kanał Rodzinka w Terenie do Sławka, bo no miałem okazję przynajmniej pokopać coś tak wspaniałego, jak on dzisiaj znalazł. I nie ukrywam, że jest to moje marzenie. Od dawna moim marzeniem było znalezienie, znalezienie takich monet, jakie znalazł on. No ale cóż, no nie udało się, może kiedy indziej. A z mojej strony wygląda to w ten sposób. Z mojej strony wygląda to dość P R L-owo, <laughs> jak zawsze zresztą u nas w tych lasach. Parę P R L-ków, nie będę ich wymieniał każdego jednego. To jest dziesięć e, fenolków adolfowych, trochę Austro-Węgier, dwie dwójeczki, jedna jedyneczka. No i choć malusieńka część tego, co znalazł Sławuś, malusieńka część <laughs> tego pięknego skarbu, który on wykopał. dwadzieścia, tak? dwadzieścia. dwadzieścia krajcarów Franciszek pierwszy, król Austrii. Piękna moneta, piękna srebrna moneta. Także ja jestem bardzo zadowolony. Oby więcej takich znajdek. Wspaniała rzecz. Nic. Ja też się żegnam z wami. W imieniu swoim i w imieniu ukraińskich imigrantów, którzy z nami chodzą, jak i Sławka. Także trzymajcie się ciepło, zostawcie po sobie ślady, jeśli film wam się podobał. Na pewno tu wrócimy, bo no, po, po czymś takim nie da się nie wracać w takie miejsca. Także trzymajcie się ciepło, na razie.